Cześć, tutaj Gabi z SIEMOVIEtrip. Razem z Siemo i psem tworzymy vloga o tymże samochodzie. Pozdrawiamy obecnie spod Chemnitz. Jesteśmy jednocześnie bardzo blisko autostrady, czyli mamy fajny dostęp do dalszej trasy, a z drugiej strony przy polu rzepaku, przy lasku, z dala od ludzi, cisza, spokój. Miejscóweczka na dosłownie jeden, no na upartego dwa samochody, zero śmieci, cisza, spokój. Fajna e, na taki przelot na jedną noc do zatrzymania. A czemu tutaj jesteśmy? Dlatego, że jesteśmy w drodze do Bad Kissingen, gdzie odbywają się coroczne targi offroadowe Abenteuer und Allrad. A dlaczego tam jedziemy? Od razu rzucę z grubej rury, przyznamy się, a co? Ważny news. Postanowiliśmy spróbować, postanowiliśmy zaryzykować. Na razie jedziemy na targi, nigdzie na żadnym portalu nie znajdziecie naszego samochodu. Po prostu zbadamy rynek, zobaczymy, co się stanie. Ale tak, postanowiliśmy spróbować sprzedać ten samochód. Dlaczego? Bo troszeczkę nam się zmieniło życie od momentu, kiedy go kupiliśmy i musimy dopasować jakby nasz pojazd do naszych potrzeb, a nasz kamper niestety czasami zostaje bez sensu pod domem, kiedy my jedziemy gdzieś na noc, bo nie zdążymy po prostu nim dojechać do celu. Mamy taką pracę, która wymaga od nas dużo podróżowania, no i nie możemy poświęcać całego miesiąca na to, żeby być w drodze. Zobaczymy, co się stanie. Więcej Wam opowiemy w kolejnym odcinku. Przedstawimy Wam też koszty, tak? I może wtedy troszeczkę łatwiej będzie Wam zrozumieć naszą decyzję. Wiem, że e, niektórzy będą zawiedzeni, niektórzy się pewnie ucieszą, szczególnie ci, którzy od początku byli sceptyczni do naszego projektu, a <laughs> takich ludzi było sporo. E, Także, no cóż, takie jest życie. Trzeba zmian, trzeba szukać nowego projektu. No właśnie, w razie czego nie zamykamy vloga. Będzie nowy projekt, ale jaki to nie będziemy gdybać, nie będziemy Wam rzucać teraz tematu, kiedy nadal jesteśmy posiadaczami tego cudeńka. O sprzedaży jeszcze zdążymy Wam nieraz pobiadolić, natomiast w tym odcinku też skupimy się na takich małych zmianach, które wprowadziliśmy, no bo Ten samochód zawsze robiliśmy dla siebie, jak tylko wpadamy na coś, że można coś ulepszyć, to to robimy. I jak pamiętacie, albo możecie i nie pamiętać, ze dwa odcinki temu narzekaliśmy na to, że nie działa nam gaz w kamperze. Mimo że instalacja jest nowa i wszystko powinno być cudne i sprawne, no to nie dochodził nam gaz ani do kuchenki, ani do bojlera, który grzeje wodę, więc pojechaliśmy sobie na parę dni i mieliśmy problem zarówno z myciem, bo trzeba było kombinować, jak i z gotowaniem, trzeba było robić ogniska. No i okazało się metodą tam prób i błędów odkręcania i sprawdzania, że przez reduktor nie przechodzi gaz, po prostu się zatkał. I co w związku z tym pomyśleliśmy sobie, dobra, jedziemy do sklepu kempingowego, kupujemy nowy reduktor, do widzenia. No nie jest to takie proste, bo takich reduktorów prawie nie ma, więc kupiliśmy najpierw oczywiście zły, bo komuś się wydawało, że będzie pasował, zwróciliśmy ten zły yy, i zamówiliśmy ten właściwy. W międzyczasie rozpoczęliśmy rozpytywanie i diagnostykę, co zrobić, żeby już się ten problem nie powtórzył. Okazało się, że jak się tankuje na naszych stacjach gaz, to on jest trochę zanieczyszczony i po prostu trzeba zamontować koniecznie przed reduktorem filtr, który będzie zatrzymywał te wszystkie pyłki i inne pierdoły. No i taki filtr tam przyszedł. E, tylko że przyszedł nam nie do tego reduktora, który my mieliśmy, czyli ten nowy już jest załatwiony. Dodam tylko, że narzekaliśmy na to i opowiadaliśmy Wam dwa odcinki temu, początkiem kwietnia, jest koniec maja. Yy, udało się załatwić nowiutki i pasuje, tylko że filtr nam przyszedł do reduktora, który też miał być jako zamiennik, natomiast w życiu się nie zmieści w naszym kamperze, więc tutaj jest wszystko git. Natomiast tutaj nie pasuje. I teraz rolą naszego pana gazownika, którego bardzo pozdrawiamy, Tados Serwis Wrocław, jest to, żeby zamontować nowy reduktor, niepasujący filtr przed reduktorem. Wyobrażam sobie jakąś przejściówkę, na pewno muszą istnieć. I jeszcze co więcej, zmieścić to w naszej instalacji, którą Wam za chwileczkę pokażę, bo jak zobaczycie, to tam no nie ma miejsca, ale coś się wyczaruje. Myśleliśmy, że po prostu kupimy, skoro ten jest zatkany, to kupimy od ręki w ogóle nową taką część, wymienimy sami i będzie po kłopocie. No natomiast okazało się to jak zwykle, jak to przy budowie kampera i potem późniejszych zmianach, nie takie proste, skomplikowane i jeszcze trzeba na wszystko czekać. No ale dobra, jutro jedziemy z nowym reduktorem i z filterkiem, który liczymy, że pan gazownik wymyśli, jak wymienić. Eee, właśnie po to, żeby go zainstalować pod naszym zlewem, ale ponieważ, nie wiem, tak już chyba mamy.
Że jak coś zmieniamy, no to na całego. Obiło nam się o uszy, że taka butla, którą my mamy, no to nie jest popularne rozwiązanie. W serwisach kempingowych się trochę dziwili, a my mamy zwykłą butlę samochodową, tylko że ten pobór gazu jest odwrócony, nie tak jak do zasilania silnika samochodowego, tylko odwrotnie, tak żeby można było właśnie do sprzętów użytku domowego, kempingowego go używać. No i pomyśleliśmy sobie, jak tam w serwisie krzywo popatrzyli, to my może byśmy sobie wymienili to na gazbank. I tym sposobem skończyliśmy z pięknym gazbankiem, który zostanie zainstalowany pod naszym samochodem. To jest no rozwiązanie prawilne, tak jak się robi w kamperach, więc tak będziemy robić. Co nie zmienia faktu, że tak czy siak gazbank się tankuje na stacjach benzynowych, więc filtr jest obowiązkowy. A tutaj w szafeczce sprawa wygląda tak. Już sobie kucnę i wam pokażę. Ech, ty też może byś ku... O właśnie. Generalnie w tym miejscu był reduktor i koniec, kropka. A pod reduktorem trzeba zmieścić filtr, więc jak widzimy totalnie nie ma miejsca. A tu jeszcze jest pięknie zalepiony, także po prostu masakra. I co ja sobie wyobrażam, natomiast nie mam pojęcia, że pan gazownik ten przewód trochę skróci, gdzieś tu na górę da reduktor, a pod spodem filtr. Czy tak się stanie i czy mu się to uda? Nie mam pojęcia, ale wierzę, że skoro już prawie dwa <laughs> miesiące jeździmy z niesprawną kuchenką, to jednak uda się coś wymyślić, bo to już by było przegięcie. Wybieramy się do Bad Kissingen i trzeba będzie tam gotować, brać prysznic, no tam jest gdzie akurat, ale trzeba sobie będzie jakoś radzić. No i po prostu to są podstawowe rzeczy z wyposażenia kampera, więc liczymy, że się uda, ale okaże się no na przestrzeni najbliższych kilku dni. Trzymamy kciuki. I oto zaglądamy pod samochód, tadam. Mamy gazbank, on ma szesnaście litrów pojemności. Wcześniej była tutaj taka zwykła butla, a teraz proszę bardzo, kempingowy typowo sprzęt. Od takie unowocześnienie. Zamiast tylko wymienić reduktor, dodaliśmy tam też filtr, żeby już więcej się nie zatykał ten reduktor. Reduktor jest zresztą dodany większy. No i przy okazji gazbank. Wszystko działa fajnie, gotowaliśmy dzisiaj herbatę. Dodam, że mamy, jedziemy do Bad Kissingen, czyli mamy koniec maja, a chyba ósmego kwietnia nam się to wszystko zepsuło. Skompletowanie części, przeróbki i prace trwały długo. Dziękujemy tak w ogóle panu gazownikowi. Tutaj nie umawiałam się z nim na żadną reklamę, natomiast to jest naprawdę w porządku człowiek, który, którego po prostu warto polecać. Tados Serwis we Wrocławiu. E, wszystko ogarnął, przejściówki, tam były różne średnice, po prostu podłączenie tego, nie było miejsca na ten filtr, wymiana butli, wszystko ogarnął i jeszcze wiedział, że się spieszymy, więc po prostu zrobił to na czas. A może zauważyliście też taką delikatną zmianę, patrzcie, te, te boki tutaj, to wszystko było zielone, ale jakoś tak Nas tknęło, żeby jednak zrobić czarne i w sumie chyba wyglądają fajniej. W środku progi też mamy czarne, ale nie będę ich teraz pokazywać, bo widziałam, że wczoraj tam naniosłam błota, bo co chwilę leje. Siemo mi jednak kazał pokazać, bo mówi, że nie ma aż tak dużo błota. Tu dywanik wszędzie ładnie naklejony, wykładzinka. Tu pod spodem też ciach. A tutaj czarne progi. Lepiej to wygląda, po prostu nie ma co. Zanim rozpoczęliśmy renowację tego samochodu, nie pamiętam, czy tutaj, czy tutaj był taki napis, ale chyba tutaj, co?
No chyba na dole.
Chyba na dole. No więc trzeba go przywrócić. Mam nadzieję, że to zrobię równo. I teraz ta jest też krzywo, nie? Kończymy na dziś. Dzięki, że nas oglądaliście. Zdajemy sobie sprawę, że pewnie część osób zaskoczyliśmy informacją o sprzedaży. Wszystko Wam w szczegółach podamy, powiemy. No, życie takie jest, że czasami zaskakuje i zmienia nam ścieżki, którymi podążamy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.